No to mamy teraz trzeciego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku Waldemar Żurek. Już jest ministrem sprawiedliwości, prokuratorem generalnym. Wiele osób mówi, że Bodnar stracił stanowisko przez to, że mnie wcześniej wypuszczono, niż życzył sobie Donald Tusk. I Waldemar Żurek tego trzeciego października informuje o tym, że rozporządzeniem zmienia ustawę,
Moi drodzy, rozpętała się burza o tym, jak przydzielać sprawy. Czy S L P S ma losować wszystkich trzech sędziów, czy tylko referenta. My wprowadzamy nowe rozwiązania. S
usuwając losowanie sędziów. Celowo robią to pod areszty dla polityków opozycji, bo jeśli myślicie, że fikcyjne zarzuty w stosunku do posłów dawnej suwerennej Polski to końcówka, to nie. Oni będą stawiać fikcyjne zarzuty kolejnym posłom Prawa i Sprawiedliwości, bo ich celem jest zniszczenie opozycji na bazie fałszywych zarzutów. A z takich zarzutów wychodzi się często przez wiele, wiele lat. Oczywiście Trybunał Konstytucyjny stwierdza, że te przepisy są niezgodne z konstytucją. Nawet lewicowe, skrajnie lewicowe organizacje, które niegdyś krzyczały o wolnych sądach i konstytucji, mówią, że to, co robi Żurek, to jest po prostu Białoruś. Ale banda nic sobie z tego nie robi. Przecież mają już na sumieniu nielegalne przejęcie prokuratury krajowej, mają na sumieniu nielegalne przejęcie mediów, mają na sumieniu nielegalne zatrzymanie posła opozycji. Wiedzą, że będą odpowiadać karnie, jeśli zmieni się władza, więc muszą zrobić wszystko, żeby ta władza się nie zmieniła, więc muszą zniszczyć opozycję. I mamy trzydziestego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Donald Tusk, prezes Rady Ministrów, który, tak jak przed chwilą mówiłem, decyduje o tym, kto jest prokuratorem generalnym, ministrem sprawiedliwości, który de facto w ramach tych nielegalnych przepisów miałby wyznaczać k-, sędziów do danych spraw poprzez prezesów sądów. Donald Tusk publikuje, przesądza, że minister Zbigniew Ziobro, którego chcą aresztować, ma trafić do aresztu. I mamy siódmego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Koalicja Tuska głosuje za aresztowaniem Zbigniewa Ziobro, a jednocześnie niestety Konfederacja głosuje ramię w ramię z Tuskiem za uchyleniem immunitetu ministrowi Ziobrze, co uznaję za obrzydliwe. Głosowanie z Tuskiem to jak współpraca z kolaborantami. I teraz mamy sytuację, gdzie minister Ziobro miałby trafić do aresztu. Po co? Po dwóch latach? W sprawie, która jest oparta na dokumentach, tylko i wyłącznie po to, żeby zapewnić uciechę temu takiemu najbardziej troglodyckiemu elektoratowi Platformy Obywatelskiej, którego twarzą są zembaczyńskie frysztaki Giertychy.